Dzień dobry. Nie będę kłamać, że wybrałam się tutaj przypadkowo. Widziałam w tym miejscu kilka dni wcześniej płomienice zimowe. Mają różne nazwy. Najpopularniejsza to chyba zimówka, bo w naszych warunkach u nas w Polsce te grzybki rosną właśnie w okresie zimowym. Mają piękny kolor pomarańczowy. Niektórzy twierdzą, że zimą tylko jadalne grzyby rosną, że nie można się pomylić. To nie zupełnie tak jest, ponieważ w ubiegłym roku spotkałam na powalonym buku całą, całe skupisko kilkaset grzybów i myślałam, że to są właśnie te płomienice zimowe. Się okazało zupełnie inne grzyby, niejadalne, może nie trujące, ale niejadalne. A te płomienice widziałam wcześniej, jeszcze były takie za młode, żeby cokolwiek z nich zrobić. No, pewnie byłyby smaczne, ale objętościowo było ich dużo mniej. Mają kolor pomarańczowy, oprócz innych tam właściwości bogatych, co nie jest zgodne z tym, co kiedyś tam twierdzili u nas, że mają tylko walory smakowe, a grzyby nie mają żadnych wartości odżywczych, nic tam nie ma, tylko smak. To nie, nie tak. One są pomarańczowe i może nieprzypadkowo, ponieważ jedną z właściwości jest to, że mają działanie antydepresyjne. I akurat natura tak pomyślała, żeby ludziom, no nie tylko ludziom, zwierzaczki też lubią grzyby, żeby właśnie dać coś takiego po zjedzeniu czego, żeby się chciało chcieć. I e, latem rośliną, która ma właśnie takie działanie antydepresyjne, jest dziurawiec. No i może to nie przypadek, że ma podobny kolor, również taki pomarańczowy. Dziurawiec w ogóle kiedyś to mówili, że to jest roślina dla opętanych. Nie będę wnikać, to nie moja działka, nie znam się na tym, no ale może coś w tym jest. I tutaj jest już tych grzybków tyle, że można już posiłek przygotować. Niektórzy nawet zjadają na surowo, nie jadłam jeszcze, nie wiem. Pewnie zrobię jakiś sos. Pościnam same łebki. Jeszcze zobaczymy, jak one wyglądają pod spodem. No to może są jeszcze młode, żółciutkie. O, te już mają inny trzon. Aksamitka, aksamitno, <laughs> płomiennica aksamitno-trzonowa, więc to już bardziej przypomina jakiś tam aksamit. To już są starsze grzybki, więc nie wyglądają jednakowo. Młode są żółciutkie na wierzchu, na kapeluszach. Później stają się właśnie takie pomarańczowe.
Z przebarwieniami ciemniejszymi, błyszczące na wierzchu, trochę śliskie. Pod spodem blaszki. I ten trzon już się robi jakiś taki aksamitny, ciemniejszy. W misce mam jeszcze uszaki bzowe, niewiele ich jest. Jeżeli je zostawiłabym na tym drzewku, na krzewie właściwie bzu czarnego, to one by przyschły po kilku dniach, szczególnie gdyby pojawił się przymrozek. Niby się nie, nie boją tego, ale mimo wszystko przysychają, szczególnie jak jest silny wiatr. Więc mam troszkę uszaków. Jeszcze jak wytnę te aksamitki, płomiennice, nie aksamitki, przepraszam, coś mi się myli, te płomienice, zimówki inaczej, no to już wyprawa będzie udana. Jak widać, sezonowe zimowe grzybki. Jak zjem, to będę wiedziała, czy naprawdę taki smak mają. Podobno są bardzo smaczne. Nie mają jakiegoś ostrego zapachu. To ja powycinam sobie te płomienice i będę wracać. Życzę wszystkim zdrowia i udanych grzybobrań w całym sezonie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.